Hej, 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 witajcie bardzo serdecznie. Z tej strony Kaktus, a dzisiaj Wam pokażę, jak hakować
konta.
Więc na początku przepraszam za odgłosy w tle, ale mój tata właśnie odkurza. O, really? Oczywiście biorę kobietę i biorę ją białą, żeby wyglądała po prostu jak wampir. Usta muszą być takie szczerze otwarte, bo łapie muchę. Bierzemy oczywiście taki typowy y, czerwień, żeby było widać, że to wampir. Oczy takie śliczne bierzemy, oczywiście zielone, aby wyglądało, że em, jest to
wampir.
Jeśli chodzi o włosy, to nie powinno mieć się
w ogóle.
Bluzkę też by nie powinno mieć w ogóle, ale tak nie działa, więc bierzemy jedną z kreatywnych bluzek, które są obcisłe i widać cały biust. Oczywiście bierzemy czarno, czerwono, zielono. Spodnie muszą być obcisłe i bierzemy tym razem zielone, ponieważ bluzka jest czerwona. Buty mogą być te, jakie są zrobione. Nazwiemy się u, Unicorn Hacker. Damy diabełka. Mm. O. Hasło będzie haker jeden dwa trzy. Haker jeden dwa trzy. Tworzymy konto. Okej, jestem już. Niestety musimy przyjąć tą tak zwaną Pixie. Nazwiemy e, oczywiście, nie wiem, jakiś maj, y, ten, nie wiem, akceptuję. Skakuję was, mucha, ha, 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 ha. Oczywiście dajemy diabełki, żeby ktoś nam oczywiście uwierzył. Wie dobrze. Pójdziemy tam, gdzie mało osób chodzi, czyli do skate parku. Mm-hmm.
Że pójdziemy sobie, sobie pójdziemy bawełna skate. Czemu by nie? Yy, oczywiście ja sobie wybiorę osobę, którą zhakujemy. I hmm, ty wyglądasz mi interesująco. Jeszcze ma mój nick. Hmm. Dodamy do znajomych. Poczekajmy, aż ta piękna ofiara nam przyjmie. Jak możemy zauważyć, nas przyjęła, więc napiszmy. Będziemy skrywać oczywiście osobę niby angielską. Mm, hejka. <laughs> A, y, tak w ogóle to dajmy od razu wściekłą buźkę. Sackuję się. Skackuję. Też może być skackuję. Mm, nie wierzy mi. Robi się groźnie. Więc zaczynamy odliczać. trzy, dwa, jeden. Hmm, hmm. Aha, kratkuję. trzy, dwa, jeden, jeden. Muhoho, dobrze. Kuźwa facet! Nie wkurzaj mnie. Dobra. Więc chodzimy na mój hak, co za chwilę wam pokażę. Okej, uruchomiłam już mój hak. To jest trochę y, inaczej jest skonstruowane, ale naprawdę działa. Więc tak. Następnie wchodzimy w panel. Przepraszam, małe lagi. Więc tak, wchodzimy w to następnie. Wpisujemy hak Zuzana. Następnie <clears throat> Wklejamy link i powinno nam i powinno nam na haku włączyć się już hasło. Ja sprawdzę. Faktycznie jest. Ja oczywiście je zamarzę, żeby nikt nie wchodził na to konto, więc już możemy wyłączyć i zalogujemy się teraz na to konto. Yy, oczywiście ja źle wpisałam. Yy, no, nie błąd hakeru, oczywiście nie. Działa w stu procentach. Oczywiście link do tego hakeru będzie w opisie. Mam nadzieję, że zrozumieliście. I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się ten taki poradnik, jak zhakować, ale również parodia spodobała. Specjalnie wpisałam potem mój kanał. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Oczywiście już na początku widać, że to jakiś, nie wiem. Ale mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Trzymajcie się, buziaki. Pozdrawiam wszystkich, którzy mnie tutaj e, zaprosili. O, mało w sumie. Ale e, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Buziaki i pa! E, tak, to się tak czasem laguje, ale to jest <laughs> normalne. Trzeba to zmniejszyć, bo, <laughs> bo tak jakoś to wygląda. <laughs> Um, chwila. No nie.
Nie wiem, to jest normalne. Trochę mniejsze, dwadzieścia sześć. I już przezroczyste.
Dobra, małe, małe pomyłki hakerów, ale już e, naprawiłam. Wpisujemy login osoby. No zaraz się po prostu trzeba.
Dobrze.